W ostatnim odcinku byliśmy w Ancient City i Nocna Furia zmierzyła się z Wardenem. Dzisiaj udamy się do Netheru po itemki potrzebne do wejścia do Endu, czyli Blaze Rody i Perły. Zobaczymy, jak Szczerbatek poradzi sobie z gastami, witherowymi szkieletami i innymi mobami zamieszkującymi Nether. Jeżeli macie dla nas jakieś challenge, napiszcie w komentarzu. A jeśli pod tym odcinkiem wbijecie dwieście łapek w górę, to w poniedziałek o piętnastej kolejny film.
Słuchajcie, dzisiaj idziemy do Netheru. Po co? Ponieważ musimy się przygotować. Dzisiaj będziemy zbierać itemy potrzebne do, do wejścia do Endu. Także już jeszcze idę do Szczerbatka, bo jeszcze na początku chcę go zafarbować na czerwono, bo w komentarzach pisaliście, że na czerwono czkawka farbowała Szczerbatka. Patrzcie. Tak wygląda Szczerbatek. O, już wstał akurat, zobaczcie. O, bije się! Dobrze, Szczerbatek! I właśnie on jest teraz na niebiesko, generalnie ogarnięty, ale chcę go zrobić na czerwono. Wezmę tylko czerwony barwnik. Chodź, Szczerbatek, no chodź, Szczerbatek za mną, będziesz czerwony dzisiaj. Dzisiaj idziesz do Netheru, jak się z tym czujesz, Szczerbatek? Mam nadzieję, że dobrze. Czekaj, gdzie jest jakiś czerwony barwnik? Może wsiądę na tego Szczerbatka i zobaczę. Czekajcie, wezmę tylko kolor i tak, pierw musimy z niego ten kolor... Czekajcie, muszę go usunąć ten kolor. O, jest. I teraz czerwony robimy. I czerwony. Patrzcie, jak wygląda! Jak kozacko! Patrzcie, jak czerwono! I zobaczcie, czerwony mu pasuje, powiem wam szczerze. Zobaczcie, Mietek tak w skrzynkach coś robi. Mietek ciężko pracuje nad barszczykami. Dobra, jesteś... O, znowu chcę ryby. Dobra, przygotujmy się może na początku. Słuchajcie, jakie bierzecie smoki do Netheru? Ja biorę Szczerbatka, więc może teraz zdobędziemy jedzenie dla naszych smoków. Czerwonego bierzesz, a ty też czerwonego chcesz wziąć? Też czerwonego. Ale jeszcze nie idziemy, chodźmy po może, jak, bo jak wybierzecie w takim razie te smoki. Idę po do... Jezus Maria, Mietek, zostaw te doniczki! Ja idę teraz po ryby. Po ryby dla Nocnej Furii.
Pamiętaj o subie z dzwonem. Dzięki!
Chodź, Nocna Furia, gdzie ty tam lap... A! Jezus Maria! Ile ich jest tutaj? Co ten Szczerbatek robi? Jezus, jak on dziwnie wygląda. Leć do góry. O Boże, dostał! Przepraszam. Ogarniamy, ogarniamy ryby, ogarniamy ryby dla naszych smoków. Musimy sobie zrobić miksturki ognioodporności, to jest na pewno. Bo bez nich to nic nie zdobędziemy, nie? Plan jest taki, drużyna. Potrzebujemy Magma Cube, wiecie, Magma Cube. To chodźcie ze mną do Netheru. I z Nocną Furią oczywiście. Chodźcie do Netheru, idziemy do Netheru. Jesteście gotowi? I wbijamy. Nie musicie na smokach, tylko bo smoki tak y, jakby nie przejdzie, bo jest za, za duży. Dobra, i wbijamy. Okej, zapraszam. I potrzebujemy Magma Cube. Jest moja, co jest? Co jest? Co? Co? Co to było? Boże, zostałam uwięziona w Netherze! Daj mi spokój, ty piaro! Tutaj w ogóle gronkier jakiś! No giń!
Jezus, dlaczego to nie ginie? No dedaj! Dobra, dedła. Ej, co to było? Ej, gdzie jesteście? Co jest w ogóle? Totem mi zszedł. Dacie radę odpalić to? Ej, chodźcie szybko, wasze itemki. Czekajcie, ja nie mam gdzie wam je dać te itemki. Czekaj, już się głaszczę, Szczerbatek. Co to było w ogóle? O mój Boże. O, jesteś, Cynolek! Ej, co to się porobiło? Ja spadłem na ziemię. O, tutaj jest ten smok w ogóle. Co jest? Masz tutaj? A tam są Mietka itemki. Dobra, szybko bierze Cynolek, bierze Cynolek. Wbijaj na smoka, Cynolek! To wejdź tam. O Boże, jaki chaos. Co to się wydarzyło w ogóle? Czekajcie, wejdę tutaj. O, jestem, jestem. Aha, ty, to chyba się smoki tepły albo coś w tym guście, w tym stylu. Czekajcie, to było mega dziwne. Dobra, gdzie jesteś, Mietek? Jezu, on jest już w nederze! Wiesz co, może tutaj czekaj, Szczerbatek. Bo te smoki się tepły, dlatego tak wyszło, wiecie? I nie wiem, tam jakaś bitwa giga była po prostu. Czekajcie, nie, te smoki siedzą tutaj. Wybuchło coś, tutaj coś się dzieje, tam się coś dzieje, wiecie. No znowu się tepły! Okej, mamy ten Magma Cube. Nie mam Magma Cube, chyba że wy macie. O, musimy zdobyć Magma Cube teraz. Jakiś gronkol tutaj stoi. Nie wiem, co to jest za gronkol. To chodźcie, zdo- zdobądźmy trochę... Uważaj! Atakujemy Gasta! Dedaj! Trafić go nie potrafię, czy co? O, dobrze, podpaliliście go! Chyba nie wiem, czy... O, dobra, w końcu dednął. Cynolek! Dobra, wy sobie ogarnijcie tam itemki, a ja polecę po Magma Cube tutaj, dobra? Gdzie są te Magma Cube, no? Potrzebuję tych takich, co z nich dropi, wiecie? Chodź, Szczerbatek, chodź. Co się stało? Kto został zabity? Chrabąszcz został zabity przez smokę <laughs> Mietka. Co jest? I co jest grane w ogóle? Nie wiem. Ej, o co? Dlaczego się nasze smoki, nasze, nasze smoki się pokłóciły? Czekaj, to jest Szczerbatek, bo ty szalejesz. Dobra. Ej, dlaczego te magma cuby nie dropią w bedrocku? Ej, o co chodzi, czaty? Mietek! Boże, ja wam mam pomóc? Czy jakoś se ogarniecie? Bo zaraz dedacie tam. Co się tam dzieje? Dobra. Nether na bedrocku nie da się. Dobra, czekajcie, ja wam pomogę. Jak to się nie da? O! Boże, faktycznie się nie da. Co jest tutaj? Coś się dzieje w ogóle? Połowa itemów się spaliła. Spoko, zdobędziemy nowe. Dobra, mam dwa magma kremy dzięki wam. Już tutaj jeszcze też coś się dzieje. Ej, to pozostańcie już w bazie. Ja już wam ogarnę to wszystko, słuchajcie. No a tak się śmiali, słuchaj, tak się śmiali ze mnie. O, dobra, czekajcie, bo tutaj... O Jezus Maria! Musicie być mieczykiem, te moby! O Boże! Mietek dednął! Mietek, szybko! <laughs> Uciekaj! Dobra, chodźcie stąd już, chodźcie stąd! Idziemy! Tylko zostawcie tu smoki, żeby siedziały tutaj. Pomogę wam, obronię was. Chodźcie, idziemy. Mam pięć magma cube'ów, starczy. Starczy, dobra, idziemy do góry.
Widzicie, to nie jest takie proste. Ja tak właśnie miałam ciężko, dlatego dedłam. I nie wiem, dlaczego się zrobiły w ogóle trzy portale. Ej, czy trzy portale się zrobiły dlatego, że jest trzech, trzech graczy? Dobra, tepajcie się. Ja nie wiem w ogóle... Idę. <laughs> Idę stąd. Co się tu dzieje? Jakiś smok jest głodny, dam mu. Dobra, chodźmy spać i robię miksturkę ognioodporności, idziemy do, do fortecy. Ej, to był tylko... Cynolek Mietek, ej, to był tylko zwiastun. Czekajcie, wezmę nocną furię, bo została w nederze. Ej, nocnej furii się zmazał barwnik, widzicie? Dobrze! Dobrze, dobrze. Mietek, widzisz, moja nocna furia cię obroniła. Dobra, chodźmy spać. Cedi nie ginęła, bo ma nocną furię. Nieprawda! Ja po prostu umiem grać! O, też cię czekajcie, bo te smoki to one, nikt się nimi nie zajmuje w ogóle. Boże, nakarmy tego gronkla! Masz, a tego nie jesz. Dobra, to ci nie nakarmię. Dobra, teraz tak, robię miksturki ognioodporności. Czekajcie, tutaj mamy zejście i tutaj właśnie Cynolek zrobił, o proszę bardzo, zrobił tutaj statyw alchemiczny. Jeszcze były brodawy z Netheru. Tutaj macie w ogóle część zbroi. Cynolek i Mietek. Macie tutaj części zbroi, potem będą wam potrzebne do Netheru. Gdzie ta, co ta furia tam robi? Co ona tam poleciała? Po co ona tam poleciała? Dobra, tutaj widzę, że się Mietek bardziej... Mietek ma chyba... Nie, nie... <laughs> Mietek ma chyba już dość zbroi z smoków. Zbroja ze smoków jest fajna. Dobra, robię te miksturki. Magmowy krem teraz. A potem redstone na, na przedłużenie. Proch daj i na wszystkich poleci! Ej, giga pomysł! Przyzwiesz do siebie nocną furię, oczywiście. A co się stało? Aha! Dobra, rozumiem. Tyl- Dobra, aha! Cynolkowemu się nie chciało! Ciekawe, czy to działa też w innych wymiarach, nie? Ej, wszystkie smoki są głodne. Boże święte, czekajcie, dam im żreć, bo normalnie to za chwilę umrą z głodu. Masz, masz. Dobra, ty też dostałeś. To jeszcze. Karmcie swoje smoki! Ja muszę za nimi chodzić i je karmić. Przedłużenie, no to wiadomo, redstone i potem jeszcze zrobimy, żeby to było rzucane. Co, co znalazłem? Pokaż, co znalazłeś. Diamenty! O mój Boże, to sobie zrób mieczyk, diamenty. O, i mamy teraz giga dużo miksturek. I mamy blok złota. Co ty robisz? Jezus, jak ty wyglądasz? Chodźcie tutaj, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Chodźcie za mną, chodźcie. Jesteście gotowi? Stańcie tutaj razem, koło mnie, koło mnie, koło mnie. Chodźcie. Gotowi? Trzy, dwa, jeden. O! Dobra, wszyscy teraz śmierdzimy, mamy ognioodporność na osiem minut. Chodźcie, zapraszam do Netheru, do Netheru. To możemy polecieć tam do Wardena. <laughs> Co ty gadasz? Po co do Wardena? Po doniczki. Jest, czy oni się uspokoją kiedyś z tymi doniczkami. Idziemy po, po Blaze Rody. Dobra, chodźcie, o. I macie tak. O dobra, olać, może na początku idziemy do fortecy. Jest synolek, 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 halo, halo. Mam pomysł! Lećcie na moich smokach i jak ja znajdę Fortecę to was przyzwę. I szukacie fortecy. Ej, ja miałam kordy fortecy, nie? Czekajcie, Uber szybciej. Już, czekajcie. Mam! Dobra, przyzywam was. Jesteście gotowi? Dobra, trzy, dwa i wichura. Taksi w akcji. Dobra, dobra i lecimy. Dobra, okej, mamy to. O, płyta mi wypadła! Płyta gasta, mam płytę gasta, no. Patrz, tutaj mamy spawner. Ale gicik. To zróbmy sobie tu schody może do góry, pa. Ja robię. Czekajcie, smoki. Siad. Dobra, i wbijamy. Dobra, chodźcie! Idziemy po miksturę, chodźcie. Stójcie w miejscu. trzy, dwa, jeden. Dobra, mamy? Każdy ma? Dobra, każdy ma. To patrz, Mietek, lecimy, lecimy. Teraz to już na luzie. Potem ja was też z powrotem tepnę. Czekajcie, tam się zrespił jeden, to idę do niego. Zostaw nas, chodź na Furię, atakujemy go. Nie dodajcie, tylko nie dodajcie, okej? Boże, tam mobów jest. Szczerbatek na niego. O nie, Szczerbatek! Dobrze, Szczerbatek! Pięknie. Czekajcie, ja tutaj pokonam tego moba. O Boże, dostałam. O, dobra, dobrze. Ile mam już? Ja już mam dwa w ogóle. Ty poradziłeś świetnie. Dobra, a wy? Masakra ten bedrock. <laughs> Mam trzy. To weź jeszcze... Yy, czekaj, to ja może tak z dziesięć, żebyśmy mieli full. No i git będzie. Bo ja mam dwie, to jeszcze tak z trzy, jeszcze tak z trzy w sumie. To może rzucisz mi? Pokaż. O, dziękuję. O, ty mam nawet więcej. Sześć. Dobra, to jeszcze z trzy na wszelki wypadek. Jezus Maria, uwaga, się bije! Ty, dobrze! Jakiś smok go zabił. Czekajcie, masz już? Przepraszam, uderzyłam cię! Szczerbatek, przepraszam, masz rybę. Dobra, mamy to? Gdzie jesteś, Mietek? Żebyś się nie dedli. Czekajcie, tego uderzę. O, zabiłam go! Tylko spadło na dół, ale widziałeś to? Możemy chyba już wracać. Pokaż, ile masz. Jest jabłko, żebyś nie dednął. Czekajcie, dobra, yy, wbijajcie na smoki, mamy to! Wbijajcie na smoki, szybko! Ja wam pomogę. Szybko! Szybko! Wbijajcie i uciekajcie w bezpieczne miejsce! Dobra, wracam, wracam, wracam yy, tam, skąd przybyłam. Ja was tepnę za chwilę, ja was tepnę. O, dobra, jestem na miejscu! Tepam was. Jesteście na smokach czy nie? Napiszcie mi! Dobra, czekacie. Dobra, i teraz... Dobra, o, jesteście! Dobra, słuchajcie, teraz idę tradować z piglinami. Tutaj gdzieś są pigliny i plan jest taki, że y, musimy zdobyć y, dużo pereł. Znaczy nie pereł, tak, pereł, pereł. Czekaj, chodź. Przestańcie za mną chodzić cały czas, smoki. Dedasz. Dobra, to idźcie. A co, macie dość walczenia? Sad.
Dodacie tylko... No trochę ta... Co zbieracie? Zbieram grzyby? Zbiera grzyby. Szczerbatek, znowu jesteś głodny. A nie, chcę, żebym ci po, po, pogłaskała, to proszę. Ja bym chciała znaleźć tych, tylko tych piglinów, bo muszę im dać trzynaście złota. Są te pigliny? Chodź, Szczerbatek, no bo już widzę te pigliny. Chodź za mną. O, siema. Macie, dobra. I teraz mi rzućcie perły, please. Nie bądźcie tacy. A, co to jest za syf w ogóle? Co to jest za syf, no? Cynolek! Przecież miałeś zbroję, ci rzuciłam złotą. Jak to się... On dał mi w ogóle miksturkę. Jak to się stało? Zażyję sobie tą miksturkę. Wiesz, Szczerbatek, widzisz to? On deadnął. Wyłączę sobie w ogóle korda. Chociaż nie, bo za chwilę będę wracać. Mam perły! Cztery perły! To jeszcze ile? Jeszcze cztery i będziemy mieć to. Mietek i Cynolek to oni dodają. Jezus, Mietek! Ale świetnie sobie poradziliście dzisiaj. Dobra, idziemy do Overworlda. Nie mogę! Jezus, stop! Boże, bo to jest niebezpiecznie, czekajcie. A nie, ej, nie mogę dać tej wody. Jezus, przepraszam, Cynolek, to moja wina, bo tutaj nie zabezpieczyłam. Już zabezpieczam. Jezu, mogłam to zrobić. Cynolek! Je... Patrz, co mam, czekaj, lecę już do ciebie. Dedłem już dzisiaj piętnasty raz, a ja... No, pokaż. Jezus Maria, grzyby masz! Muchomory jakieś po prostu, czerwone, borowiki. O mój Boże, ile grzybów! I po co nam te grzyby, słuchajcie, na zupę grzybową pewnie. A patrzcie, co ja mam! Patrzcie, słuchajcie, perły, tadam, patrz na to, perły. I, ale patrzcie na to. Cynolek, czy możesz poświęcić jednego diamenta? Zrobiłbyś szafę grającą? Oddaj grzyby, Boże święty, masz te grzyby. A daj perły. Tam jeden grzyba rzuciłam jednego do wody, masz za tobą. Dobra, nieważne. Możemy zrobić szafę grającą, bo akurat w sumie tak fajnie wyszło. Chodź, Nocna Furia. Gdzie ty idziesz, Nocna Furia? A teraz jakoś tak lata cały czas, tak dziwnie. Czekajcie, muszę do wody wejść nią, bo ona czasami się tak zacina, że muszę wejść do wody. O, zobaczycie. I teraz jak ona widzi, to w ogóle się tak fajnie ochlapie z tej wody. O, widzicie, tak jak pies. O, i teraz już jest okej, teraz już działa dobrze. To testujemy, włączaj, odpalaj. Odpalaj tą płytę, którą dzisiaj zdobyłam. Jaka giga płyta! Ej, fajna ta nowa płyta z gastem. Ej, co jest? No nie! O mój Boże! Dedłam! Teraz ja dedłam przez chrabąszcza. No musi, słuchajcie, być porówno. Każdy musiał dzisiaj dednąć. Dobra, udało się dzisiaj mega giga dużo ogarnąć. Jest dobrze, ale w kolejnym odcinku idziemy na smoka Endu.